Została Ci kasza gryczana i nie wiesz, co z nią zrobić? Thermomix ma na to pomysł. Na ekranie wyświetlacza Thermomixa wpisz kasza gryczana, to co zostało Ci z obiadu. Wybierz przepis. Ja przygotuję chleb z kaszą gryczaną. Odrobina miodu, drożdże. Całość podgrzewamy. Ja lubię zmienić temperaturę z trzydziestu siedmiu na czterdzieści. Jeszcze tylko mąka. Ja używam orkiszowej w typie chlebowym. Ziarna słonecznika, otręby. Całość mieszamy, wyrabiamy. W trakcie wyrabiania dokładamy kaszę gryczaną. Zobaczcie, jak pięknie wyrabia. I to jest efekt końcowy. Teraz przekładamy chleb do keksówki. Na koniec posypujemy ziarnami słonecznika. Ja wybrałam mak. Teraz musi wyrosnąć. Zobaczcie, po pół godziny pięknie wyrośnięty i zostaje nam tylko upieczenie i chleb gotowy.